Czy pani chce deszcz miłości? Dosłownie kilka kropelek! Niech pani nie ucieka! Szukamy mężczyzn, prawdziwych mężczyzn w Warszawie.
To jedziemy z pierwszą misją. Mówi się, że przez żołądek do serca, dlatego teraz namówisz 5 warszawiaków, aby podzielili się z tobą jedzeniem z talerza albo dali ci się napić. Żebyś wspólnie z nimi piła.
No, wow, wow.
Głosujcie. W najnowszym teledysku nakłaniałaś ludzi do miłości, próbowałaś ich połączyć. To teraz spróbuj się połączyć z warszawiakami, zobaczymy, czy któryś ci odmówi.
Dobra, no to lecimy w takim razie.
Dobra? No dawaj, dawaj. Woohoo!
Dlaczego tu nikt nie ma picia? Dzień dobry. Ja mam takie pytanko. Czy byłaby pani skłonna, czy byłbyś skłonny ze swojej szklanki napić się ze mną z dwóch rurek jednocześnie? Tak? To jest super. To bierz jedną rurę. Ja biorę drugą. Dawaj szklanę. Dobra. Proszę bardzo. I pijemy na raz, dwa, trzy. Dzień dobry. Mamy takie pytaneczko. Możemy zająć chwilkę? Z racji tego, że jest mega gorąco, strasznie chce mi się pić. Z chęcią się napiję, co to jest? Piwko i?
To tak.
Piwko i prosecco, no lepiej być nie może. Dobra.
Sprytna!
To lecimy.
<laughs>
Wkładaj swoją rurkę i pijemy. Lecimy z twoim prosecco. Uwaga. Sorry, wypiłam ci prawie do końca. Rurka zostaje u ciebie. Wszystkiego dobrego wam życzę, kochani. Trzymajcie się, cześć!
Dziękujemy. Ej, mogłam dać ci to zadanie, słuchajcie, mogłam dać to zadanie Honoracie na sam koniec, dlatego że może być tak, że na koniec tego zadania będzie nabzdręgolona.
Ej, właśnie, tak, tak, tak.
<laughs>
No ale nie poddajemy się, lecimy dalej.
Dobra, jeszcze, słuchaj, jeszcze dwa łyczki, moja droga, jeszcze dwa łyczki.
Jeszcze nam dwa łyczki zostały. Jest tak gorąco, słuchajcie, że każdy napój, który jest na stoliku, został już wypity, więc naprawdę zadanie jest super trudne. Cześć dziewczyny, mogę wam zająć chwilę?
No tak.
Tak? Dobra, słuchajcie, mam do was wielką prośbę, dlatego że jest mega gorąco, strasznie chce mi się pić. I czy byłybyście skłonne napić się ze mną jednego z waszych, albo nawet z dwóch? Ja wam wręczam rurkę i pijemy jednocześnie na raz, dwa, trzy z tej samej lampki. Nie, tylko jednego łyczka i koniec. I po robocie palicie sobie dalej, wszyscy są zadowoleni. Od czego zaczynamy? Co masz w ogóle tutaj w środku? No dobra, to pijemy. Super, dziękuję pięknie. Teraz u ciebie co jest?
Mimoza.
O, mimoza, dobra, to lecimy z mimozą.
Dobra.
Mówi się, że przez żołądek do serca rozkochała was trochę w sobie, czy nie?
Super, dziękuję wam serdecznie.
No znakomicie, dziękuję.
Wszystkiego dobrego, dziewczyny, trzymajcie się ciepło.
Oglądajcie Tamagoczi, pa!
Cześć! Dobra, mamy!
Zaliczone, lecimy dalej!
Woo!
Honoratko, teraz będzie hardkorowo, dlatego że zbadasz poziom feromonów warszawiaków, a będziesz to robić przy użyciu patyczków do uszu, będziesz pielęgniarką.
Będę musiała ich wąchać? Ja mam im wsadzać patyczki do uszu?
A będziesz <laughs> badać mężczyzn albo kobiety. Głosujcie. Ty, słuchaj, po tym nowym teledysku jesteś naprawdę znawcą uczuć mężczyzn, kobiet, relacji, a teraz ocenisz stan feromonów warszawiaków. Na mężczyzn padło. Musisz po prostu zrobić tak.
Wow. A jak u mnie?
Nie, no nie, nie do wzięcia.
Dobra, lecimy, patyczki są, jestem przygotowana.
<laughs> Dawaj, ale jaka jesteś profesjonalna teraz też.
Tak właśnie wygląda, słuchajcie, typowa badawczyni męskich feromonów.
O, zobacz, idzie. Och.
Szukamy mężczyzn, prawdziwych mężczyzn w Warszawie.
Cześć, dzień dobry. Cześć, to jest Honorata Skarbek.
Cześć! Cześć, mamy do ciebie pytanko, zadanko jednocześnie. Przeprowadzamy taki program, gdzie badamy jakość męskich feromonów. I czy jesteś w stanie wziąć udział w naszej ankiecie? Jesteś gotowy?
Tak.
Ponoć nie boli, ale wstrzymaj oddech, dobra?
Dobra, dobra, przeżyję, postaram się. Dobra.
Raz, dwa, trzy. Dałeś radę?
Tak.
Poczekaj, poczekaj.
Troszkę szczypię.
Szczypie? Poczekaj. No musimy szukać dalej, ale dziękujemy bardzo za wzięcie udziału w ankiecie. Pozdrawiamy, wszystkiego dobrego.
Dzień dobry. Proszę pana, taki program nagrywamy. I koleżanka sprawdza jakość męskich feromonów.
Witamy serdecznie.
Da pan sprawdzić?
Wystarczy, że dotkniemy pana skórę patyczkiem i to będzie już po problemie, nie będzie nic boleć. Dobra, proszę bardzo, musi chwilę odczekać. Momencik. Okej, wszystko się zgadza, dobrze pan znosił upały. Dziękujemy serdecznie, pozdrawiamy. Cześć, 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 witam serdecznie. Słuchaj, przeprowadzamy taką ankietę bardzo istotną dla warszawskich badań teraz na lato 2019. Tak, jesteś gotowy na to? Uwaga, nie będzie boleć. Nie bolało? Na pewno? No, chyba biegają za tobą, co? No dobra, to w takim razie życzymy ci powodzenia, wszystko się u ciebie zgadza, na razie. Czy będzie to dla ciebie dziwne, jeśli poproszę cię o pozwolenie na to, żebym cię mogła posmyrać tym patyczkiem do uszu w celu zbadania twoich męskich feromonów? Bolało czy okej? Nie bolało, tak? Super, jest okej. Dziewczyny są twoje, życzymy powodzenia. Przeprowadzamy taką specjalną ankietę, gdzie badamy jakość męskich feromonów. Tak, tak, dobra. Uwaga, musi się trochę wywietrzyć. Feromony działają świetnie. Jak wygląda twoje życie miłosne? Wszystko się układa? Bo z tego, co tutaj wywąchałam, to powinno się układać. W takim razie trzymamy kciuki, wszystkiego dobrego. Do widzenia. Tak biedny, biedny, taki był nieśmiały.
Zaliczone! Lecimy dalej.
Lecimy dalej, słuchajcie, kochani, ja się tak rozkręcam, że jak zaczęłam od badania męskich feromonów, to ja nie wiem, na czym ja skończę.
Teraz, kochani, zobaczymy, czy połączysz serca warszawiaków. Musisz namówić 5 mężczyzn, aby sprawili komplementy przypadkowym kobietom, albo na odwrót.
Okej. Okej.
Czyli namówić kobitki, aby komplementowały mężczyzn.
Luźna sprawa.
Głosujcie.
Bardzo się cieszę, że padło, że to mężczyźni kobietom, a ty będziesz tą wróżką miłości.
Ja też się bardzo cieszę. Dobra, dobra, to lecimy. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, ja jestem wróżką miłości i mam pytanie, czy jest pan w stanie przypadkowej kobiecie powiedzieć jakiś komplement, na przykład tej pani, po prostu, że pięknie wygląda. No to proszę, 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 szybciutko, szybciutko, szybciutko. Albo tej, proszę powiedzieć, że tej pani pięknie wygląda.
Pięknie pani wygląda.
No i super, pięknie pani wygląda! Cześć chłopaki, ja jestem wróżką miłości i chciałabym, żebyście złożyli...
Dziękuję, dziękuję.
Co jest nie tak z tymi facetami dzisiaj? Jestem wróżką miłości i mam do ciebie pytanie, czy jeśli będę twoim patronem do końca twojego życia, jeśli chodzi o miłość i spełnienie i szczęście, to czy byłbyś w stanie powiedzieć przypadkowej osobie, kobiecie, którą spotkasz teraz tutaj, jakiś komplement, na przykład, że ładnie wygląda? No to proszę, konkretnie.
O, pięknie pani dzisiaj wygląda. No, panie mamie.
Mamy to! Mamy to, dziękuję ci bardzo, życzę ci dużo miłości, szczęścia i uśmiechu na twarzy. My lecimy dalej. Ja jestem wróżką miłości. I czy miałbyś ochotę przypadkowej kobiecie, która teraz będzie nas mijać, obojętnie, czy młoda, czy starsza, czy ci się podoba, czy nie, powiedzieć po prostu jakiś komplement, miłe słowo? No to dawaj, proszę, powiedz, nawet tej. Dawaj, krzyknij do niej, tej, tej, tej.
Pani w czerwonym.
Pani!
Pani Wiedźmin.
No.
Bardzo ładnie pani wygląda dzisiaj, naprawdę.
O, super, dziękuję ci ślicznie, wszystkiego dobrego, cześć. Dobra, trzy osoby, tak?
Tak.
<laughs> Witam serdecznie, ja jestem wróżką miłości. Czy byłby pan w stanie przypadkowej kobiecie powiedzieć jakiś komplement?
Przypadkowa, tak, tak.
Nawet tutaj, te damy, te damy, no.
Tak, przepraszam panią, przepraszam. Pani pięknie wygląda! Powiedziałem, ale nie usłyszała.
I tak na co dzień kobiety też na ciebie reagują?
Tak, zazwyczaj właśnie. Ale ja nie mogę, dziękuję.
No. Ja też już, ja nie wiem, co z tymi chłopami. Masakra.
Słuchajcie, ja rzucam tę robotę.
Masakra.
Okej.
Ale dobra, ale słuchaj, w Tamagotchi zawsze każdy ma możliwość się poddać, więc...
Nie, ja się nie poddaję. Dobra, żartowałam. Lecimy dalej. Ostatni mężczyzna. O ile jeszcze tutaj tacy są. Pytamy. Dobra. Dzień dobry. Ja jestem wróżką miłości. I czy byłby pan w stanie powiedzieć jakiejś przypadkowej kobiecie po prostu jakieś miłe słowo? Nawet tutaj ma pan, że ładnie wyglądają. No! O, proszę bardzo! Dziękujemy serdecznie. Dużo miłości, szczęścia, powodzenia dla was.
Dla pana też, dla pana też, dziękuję.
Dziękujemy! <laughs> Mamy to, Ninka.
No, ale teraz słuchaj, skumulowało się.
Mamy to, Ninka. Skumulowało się dobrze.
Jednak są jacyś faceci jeszcze na tym świecie sensowni, no.
Mamy to.
Są! Pan! Pokaż prawdziwego mężczyznę, no. Pomacha nam pan!
No! Yeah!
Dzięki!
<laughs>
Honorata, ty jesteś królową selfie. To prawda, no świetne masz zdjęcia na Instagramie, ale teraz zrobisz sobie 5 selfiaków. I na tych zdjęciach będziecie czuć do siebie miętę albo czuć do siebie niechęć. Głosujcie.
Okej.
Przepraszam, czy czuje pani do mnie miętę?
Jak najbardziej, Ninka, do ciebie zawsze.
No to selfie ze mną na rozkrętkę, ale nie zaliczam go.
Dobra.
Kobiety, mężczyźni, można czuć miętę i do kobiet, i do mężczyzn.
Dobra, lecimy, lecimy.
Zapamiętajcie. I kobiety do
Z wielką chęcią zrobiłabym sobie z wami zdjęcie, na którym poczujemy do siebie miętę. Jest taka opcja? Chodźcie, chodźcie, robimy. To my i mięta, uwaga. Cześć! Tak pięknie wyglądasz, że mam ochotę zrobić sobie z tobą zdjęcie, na którym poczujemy do siebie miętę. Jest taka opcja? Dobra, super. Tak pięknie dzisiaj wyglądacie, że jedyne co chcę teraz zrobić to selfie z wami, na którym poczujemy do siebie miętę. Czy jest taka opcja? Dobra, jest! Wbijajcie się tutaj do środka. Tu jest mięta, jesteśmy my. Bardzo ładny uśmiech do selfiaka. Cześć! Ja mam takie pytanie, czy chciałbyś sobie zrobić ze mną zdjęcie, na którym poczujemy do siebie miętę? Selfie? Możemy zrobić? Dobra, to robimy. Uwaga, uśmiech. Dzień dobry. Ja mam takie pytanie, czy zechciał pan sobie zrobić ze mną zdjęcie, na którym poczujemy do siebie miętę? Tak? No to żadna, po prostu uśmiech.
Co to za wkrętka jest?
I co? I co? Mamy to?
Czas na grande finale!
Woo! Aż się boję.
W najnowszym teledysku byłaś zjawiskowym aniołem. Teraz będziesz aniołem, ale nie ze strzałą, a z pistoletem wodnym.
Dzieje się.
Musisz obsikać warszawiaków 5 w serce albo w 4 litery.
Głosujcie!
Oto Lara jest, Lara Biedronka, która musi otryskać ludzi w 4 litery. Czy się będziesz pytać, czy będziesz robić te sprzeczajki? Mnie to nie obchodzi, tak czy inaczej ja zarządzam osobistą ewakuację. Grande finale do dzieła.
No właśnie, słuchajcie, kochani, ja mogę tego zadania nie przeżyć, więc przy okazji oglądajcie mój teledysk Friendzone i zobaczymy, czy uda mi się zrobić to zadanie. Przepraszam, ja mam pytanko, bo ja jestem aniołem miłości i czy mogę oblać cię strumieniem miłości?
Możesz.
Naprawdę?
No.
Wow, super jesteś! Czekaj, bo muszę w tyłek, bo takie mam zadanie. Dobra, super. Z racji tego, że oblałam cię tym strumieniem miłości, czeka cię życie pełne czego?
Miłość.
Miłości! Dokładnie, dzięki serdeczne! Wszystkiego dobrego, cześć! Cześć! Cześć kochani, ja jestem aniołem miłości. Jest taka szansa, że wy na siebie ten strumień miłości przyjmiecie, dosłownie kilka kropelek, a wtedy będzie was czekać życie w szczęściu, dostatku i miłości. Tak, ty o, momentalnie, dobra. Uwaga, raz, mogę też? Dwa i uwaga, uwaga, trzy.
To jest udo, to jest udo. Proszę nadstawić 4 litery, no.
Jej! Dzięki, wszystkiego dobrego! Czy pani chce deszcz Miłości! Dosłownie kilka kropelek! Niech pani nie ucieka! Wywróżę pani miłość do końca życia! Naprawdę, naprawdę! Jedna kropelka, tylko jedna kropelka. Już!
Panie, panowie, chłopcy, dziewczęta, gościem Tamagoczi była Honorata Skarbek, Amor Miłości.
Łatwo poszło! Uff.
Zaliczyłaś dzisiejszy test. Jeżeli nie głosowaliście w dzisiejszym odcinku, zaliczy...
Zaliczyłam? Jesteś pewna, że to już koniec? O, dużo miłości dla Ninki!
Jeśli
Dobra, ty mi też, ty mi też. Ja też chcę miłość. Dawaj, Ninka.
nie głosowaliście w dzisiejszym odcinku, robicie to w kolejnym na naszym Instagramie.
Dużo miłości dla mnie, tak, tak, tak. Dobra, mamy to.
Dziękujemy!
<laughs>